Witam serdecznie zarówno tych, którzy oglądają tę transmisję na żywo teraz, tutaj w sobotę o dwudziestej pierwszej, jak również tych, którzy obejrzą to sobie kiedy indziej. Na początku chciałem powiedzieć, <laughs> dlaczego ten temat, dlaczego, skąd się tutaj wziąłem, po co i dlaczego. <laughs> Pierwsza rzecz jest taka, że chcę w przyszłości dalej prowadzić swój kanał na YouTube i to taki kanał ciekawy. I tak zauważyłem, że to narzędzie googlowskie, Hangouty, są bardzo dobrym narzędziem do tego, aby taki kanał prowadzić. Problem pojawił się innego rodzaju. Otóż kiedy mm, zrobiłem pierwszy ten taki live testowy, a potem drugi całkowicie skopany o tym przepisie P Z W, zauważyłem, że mam potężną wręcz tremę. Tak potężną, jakiej nie miałem już bardzo, bardzo dawno temu. A muszę przyznać, że w swojej karierze zawodowej e, pracowałem w sferze takiej finansowej, występowałem często przed załogami przedsiębiorstw. Ja takiej tremy nie miałem, jaką mam teraz tutaj przy tych e, takich audycjach na żywo prowadzonych przez właśnie Hangouty na YouTube. Ale ponieważ te audycje na żywo będą mi potrzebne w przyszłości, bo chcę dzięki nim właśnie dużo rzeczy, że tak powiem, pokazać, zaprezentować i zdziałać, mam nadzieję, to postanowiłem się zmierzyć z tym tematem, z tym problemem, problemem swojej tremy. No i wymyśliłem sobie, że czym więcej razy będę występował przed kamerą, tym szybciej mi to pójdzie. A dlatego właśnie wymyśliłem taki prosty temat, z którym nie powinienem mieć większych problemów. To po pierwsze, to po pierwsze, pierwszy powód, dla którego mm, postanowiłem dzisiaj właśnie taki temat, skąd się tutaj wziąłem, po co i dlaczego poprowadzić. Drugi powód jest zupełnie inny. Taki, nie wiem, czy nawet o nim mówić, ale nie, no powiem, no bo e, jestem gościem w waszych, na waszych monitorach, na waszych komputerach, prawie że gościem w waszych domach. No i chciałem co nieco o sobie powiedzieć, żebyście wiedzieli, z kim macie do czynienia. Taki może, może to niepotrzebne zupełnie, ale, ale może się tam komuś przyda. W każdym razie coś tam o sobie dzisiaj powiem. Może niedużo, na pewno nie wszystko. Na pewno powiem, jak się, jak to się stało, że trafiłem do internetu.
Bo mm, ja przez dłuższy czas w internecie nie byłem. W internecie pojawiłem się dopiero w dwa tysiące ósmym roku i zadebiutowałem, zadebiutowałem swoimi artykułami, które umieściłem na takim bardzo prostym, bardzo, na bardzo prostej stronie internetowej stworzonej za pomocą takiego szablonu. Ta strona była tak prosta, że praktycznie po opublikowaniu kilku artykułów nie mogłem publikować na niej nic więcej. I wtedy pojawił się pewien człowiek. Wy go znacie, to, to yy, zaprzyjaźniony nasz tracker, polski tracker, który jeździ po całej Europie ciężarówką i opowiada o różnych bardzo ciekawych rzeczach. To on mi pomógł postawić w internecie taki portal praktycznie z prawdziwego zdarzenia na, oparty na C M S-ie, który się nazywał JPortal. I od tego się właściwie zaczęła taka dokładniejsza, taka, taka może nie dokładniejsza, ale taka częstsza e, moja aktywność w internecie. Tam publikowałem swoje artykuły, e, zdjęcia i tak dalej i w pewnym momencie przeszedłem z C M S Joomla na z C M S JPortal na C M S Joomla. Stworzyłem bardzo fajny, bardzo fajny portal. Udało mi się zgromadzić na tym portalu mnóstwo ciekawych ludzi, ale to trwało no, dosyć krótko. Myśmy mieli tam bardzo dużo artykułów. Na tym portalu naprawdę się coś, coś działo. Ja spróbuję Wam go pokazać teraz, bo jego już co prawda nie ma. Tego portalu już nie ma, bo jakiś idiota mi go zbanował. Zhakował mi go. Natomiast jest jeszcze, ja mam jeszcze do niego tutaj dostęp i chciałem Wam pokazać ten właśnie portal, żebyście wiedzieli, do czego, do czego możemy dojść. Tylko gdzie to jest? Hmm. To są właśnie audycje na żywo. On powinien się tutaj pokazać, ale się nie pokazuje. A i właśnie. To są właśnie te, a jest, dobra. To są właśnie audycje na żywo. Ja tu muszę opanować kilka rzeczy, żeby móc Wam potem ewentualnie coś mm, zaprezentować ciekawego. Nie wiem, czy to już widać. Powinno być już ten. Aha, nie tak. No właśnie, Marek się musi nauczyć. Chyba coś widać, tak? Jeśli tak, mam nadzieję, że widać. No tak wyglądał ten mój portal.
Tu naprawdę wszystko działało, tu wszystko było fajnie zrobione. Nawet to ładnie wyglądało. Była galeria zdjęć, było forum. Internet mi tak chodzi teraz, bo jest łącze wykonane przez Hangouta. No, mieliśmy tutaj naszą galerię zdjęć. Wiele osób tutaj te swoje zdjęcia publikowało. Teraz galeria wróciła na, na ten nowy Marfish, ale ten nowy Marfish ma jeszcze wiele, wiele rzeczy do, do zrobienia. Nowy portal jest stworzony na C M S Joomla trzy dwa zero. Ten C M S jest niedoskonały. Wiele rzeczy mam, mam z nim po prostu problem. No i wszystko na razie będzie czekało, aż no, całość się ustabilizuje i będzie funkcjonowało normalnie. I um, tak wygląda nowy, nowy Marfish. Zupełnie inaczej. Myślę, że kiedyś, kiedyś, w przyszłym roku um, jego wygląd jeszcze całkowicie się zmieni. Niewiele będę mógł pokazać z internetu. Dobra, nie ma sensu. Z tej racji, że po prostu moje łącze jest, jest za słabe. Potem nastąpił taki pewien moment w historii mojej, w historii moich, mojej działalności w internecie. Któregoś dnia, pracując jeszcze wtedy w banku, miałem parę dni wolnego i postanowiłem sobie pojechać na karpie i nagrać, nagrać przy okazji film. I nagrałem taki film, który nosi tytuł cztery dni z życia karpiarza. I powiem wam tak, ja ten film opublikowałem w internecie i zupełnie nikt nie oglądał. Zupełnie zero zainteresowania. I tak się właściwie prawie że skończyło. Ale tak po roku czasu, po roku czasu ktoś ten film gdzieś tam dojrzał. No i zaczęło się oglądanie tego filmu, komentowanie. Ja zobaczyłem kilka ciekawych komentarzy o tym filmie. No, postanowiłem zrobić, zrobić następny. Następnym był chyba, e, były chyba wiosenne szczupaki, a potem poszło trochę takich e, rzeczy e, ze szkoły portalu Marfish i jeszcze innych takich e, filmów. Zaskoczyłem się tym, jak ciepło zostałem przez internautów przyjęty, porównując niektóre komentarze na innych kanałach, tam gdzie było masę hejtów, mnóstwo takiej zadziorności niepotrzebnej, to u mnie był spokój. Zaskoczony tym zacząłem kręcić coraz więcej filmów, coraz więcej, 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 aż w końcu żyć nie mogę. I bez tego pojawiania się coraz częstszego na YouTube.
Aha, tu mi się włączył film. Ja przepraszam, jestem trochę niezorganizowany z tym wszystkim, bo jeszcze się uczę, jeszcze się uczę całej tej aplikacji. No dobra, teraz już powinno być dobrze. Uczę się całej tej aplikacji, uczę się obsługi tego Hangoutu. To mi się przyda w przyszłości, dzięki temu mam nadzieję zrobić, zrobić te, e, fajny kanał, fajne rzeczy Wam wszystkim e, pokazać. Prowadząc portal marfish kropka p l, zorganizowałem w czasie, w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego kilka takich fajnych konkursów fotograficznych pod wspólny, pod wspólnym tytułem Złów i Wypuść. Zaangażowałem w to mnóstwo pracy. Zaangażowałem w to kilka, no nie kilka, bo tylko dwie firmy produkujące sprzęt, sprzęt wędkarski, firma Jackson i firma Robinson. One mi sponsorowały ten, ten konkurs. Były fajne nagrody, było dużo ciekawych i pięknych naprawdę zdjęć. Ja te zdjęcia niedługo przywrócę na marfish kropka p l, będziecie mogli je zobaczyć, nie tylko zdjęcia, ale i filmy. Organizowałem te konkursy z myślą o tym, że jakoś przyciągnę do tej idei złów i wypuść wielu ludzi, bo pojawiając się w internecie, pojawiłem się właśnie z taką myślą, żeby promować tę zasadę, zasadę złów i wypuść, no kill, czy catch and release, no, release, tak? Release, jak to mówią inni, bo mm, sam jestem wypuszczaczem ryb i bardzo mi się podobało i podoba to, że, że te ryby można mm, po prostu wrócić, przywrócić do życia po, po ich wyholowaniu. I ten konkurs trwał przez trzy lata. On się już w pewnym momencie stał bardzo taki sławny, ale ze sobie tylko znanych powodów czwartej edycji tego konkursu nie zorganizowałem. Nie chcę teraz mówić dlaczego. Po prostu na czymś się tam zawiodłem, coś stwierdziłem, że coś było niewarte zachodu, niewarte tego, żeby się w to angażować. Znaczy nie, nie angażować w zasadę złów i wypuść, bo w to akurat się angażuję nadal, ale w zasadę organizowania konkursów, szczególnie konkursów takich z nagrodami e, rzeczowymi. Także takich konkursów raczej na moim kanale też nie będzie. Po prostu sparzyłem się na czymś i, i nie chcę do tego, nie chcę do tego wracać. Także taka krótka historia była, jeśli chodzi o to moje pojawienie się w internecie, o portal marfish kropka p l.
bo to na nim wszystko się w zasadzie zaczęło dziać i do tej pory się dzieje, na nim wszystko się jeszcze odtworzy, bo na razie portal jest w taki, no powiedzmy w takiej śpiączce klinicznej. Kiedy twórcy C M S Joomla wrócą do, przywrócą normalne funkcjonowanie tego C M S-u, to i portal marfish kropka p l będzie, będzie lepiej funkcjonował. Żeby nie zanudzać Was tutaj bardzo, ale mówiłem, że, że mam pytanie po co i dlaczego, skąd się tutaj wziąłem. No, warto jeszcze powiedzieć, skąd jestem, bo o to też pytają różni ludzie, którzy nie oglądają dokładnie filmów. Ja mieszkam w województwie zachodniopomorskim, w takim małym mieście, które się nazywa Pyrzyce. Po co się tutaj wziąłem w tym internecie? Tworząc ten swój portal internetowy, pisałem wtedy mnóstwo artykułów, po prostu chciałem, <laughs> chciałem się podzielić z tymi, z ludźmi swoimi tymi mm, przeżyciami, dokonaniami, mm, swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami. Chciałem się też dopytać ludzi, co można zrobić inaczej, co można zrobić lepiej, bardziej nowocześnie. I tak jakoś zacząłem się mm, z ludźmi kontaktować właśnie przez internet, a potem, tak jak mówiłem, przyszedł ten film cztery dni z życia karpiarza, potem następny, następny, następny i cała moja działalność właściwie już teraz e, krąży wokół kanału YouTube i tego portalu marfish kropka p l, na który bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. E, forum tam działa bez zarzutów, można e, na tym forum dyskutować, można na tym forum opowiadać o swoich sukcesach, zadawać pytania. Na forum jest zarejestrowanych kilku bardzo doświadczonych wędkarzy, którzy na pewno odpowiedzą na niektóre bardzo takie pytania trudniejsze, które nurtują początkujących, początkujących wędkarzy. Także myślę, że żeby nie przedłużać też, powiem tak, że po to ta, to, to moje dzisiejsze wystąpienie, aby przede wszystkim pozbyć się tremy, poza tym troszkę o sobie powiedzieć. Niewiele powiedziałem, ja jestem osobą bardzo taką skrytą. Trudno jest o mnie cokolwiek się dowiedzieć, ale dużo już wiecie. I myślę, że w przyszłości, jak troszkę czasu minie, jak kilka razy zrobię takie, takie właśnie wystąpienie, to w przyszłości będę Was bardzo mocno zaskakiwał różnymi cieka-, ciekawymi materiałami. Niektóre z nich będę poprzedzał jakąś zapowiedzią, inne będą dla Was niespodzianką. Dzisiaj zapraszam Was wszystkich na hangout, który się odbędzie szesnastego grudnia, to jest ten poniedziałek, który teraz nastąpi o godzinie dwudziestej pierwszej. Hangout luźny na tematy takie luźne, wędkarskie. W przyszłym roku, bo o to pytacie bardzo często, czy będą hangouty w przyszłym roku. Oczywiście będą, ale będą już nie tak luźne jak ten poniedziałkowy. Będą bardziej tematyczne. Postaram się tak prowadzić te hangouty, żeby wszyscy, którzy je oglądają, mogli coś z tych hangoutów dla siebie wyciągnąć, w jakiś sposób z tych hangoutów skorzystać. Ja cały czas jeszcze się uczę występować właśnie w tej formie publicznej, w formie na żywo. W tej chwili ogląda mnie dziewiętnaście osób, które bardzo serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, jak przejdę to, jak przebrnę przez to, przez tą swoją mm, tremę, to myślę, że te audycje takie nadawane na żywo będę potrafił prowadzić na luzie i myślę, że będą ciekawe. Postaram się, żeby były ciekawe. Najpierw jednak muszę zwalczyć to ustrojstwo, które mnie blokuje. I dla, dlatego właśnie był dzisiejszy, był dzisiejszy live, było to dzisiejsze wystąpienie. Dziękuję Wam za to, żeście mnie oglądali, za to, żeście mi dali więcej tremy niż to warte. Bo to jest właśnie ten problem. Problem tego typu, że mówię do ludzi w czasie rzeczywistym. Jak rozmawiamy na hangoutach, jest troszkę inaczej. Jak mówię sam, jest problem. Dlatego zderzam się teraz z tym problemem, walczę z nim po to, żeby zrealizować w przyszłości ten swój taki projekt, ten swój taki pomysł, aby prowadzić bardzo dobry, ciekawy kanał o tematyce wędkarskiej. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia w poniedziałek o dwudziestej pierwszej na Hangoucie. Zapraszam Was na marfish kropka p l, na forum marfish kropka p l. Zarejestrujcie się, dodawajcie własne zdjęcia do galerii, rozmawiajcie na forum, dyskutujcie. Portal marfish kropka p l, wędkarstwo i przygoda będzie rozwijany, aczkolwiek nie w bardzo szaleńczym tempie, jak to było, jak to było kiedyś. Wrócimy do tego tempa, wrócimy do tej dynamiki, ale za jakiś czas. Dziękuję, do zobaczenia w poniedziałek. Trzymajcie się, hej!